Hejka, kochani, witam się z wami w nowym vlogu, już opatolona, bo wychodzę z domu po raz y, trzeci dzisiaj, y, gdzie ja mogłam być od rana trzy razy. O trzeciej y, w nocy mama do mnie zadzwoniła, po trzeciej, y, czy bym nie pojechała z nią tatę zawieźć na pogotowie, bo tata się bardzo źle poczuł. Y, no zresztą tak jak lekarz przewidzia-, przewidywał, że się teraz y, źle poczuje. Nie, wiecie, nie chcę się wdawać w szczegóły, dostaję dużo wiadomości, jak tam tata, jak to, wiecie, ja nie chcę o tym mówić, bo to są trochę takie, wiecie, no prywatne sprawy i prywatne sprawy mojego taty. Mój tata się leczy i tyle, Ym, a, ale i trzymajcie kciuki, o to was proszę. Ym, jadę, bo y, tata zostanie w szpitalu dzisiaj, nie wiem, czy jutro też, y, i... Y, No i jadę po mamę, bo mama tam została z nim, a mnie o szóstej rano wyrzuciła, <laughs> to znaczy nie wyrzuciła, ale no powiedziała, żebym jechała po prostu do domu, bo bez sensu, żebym e, tam z nimi siedziała. Także zabieram klucze, mąż poszedł z psem na spacer. Miałam się spotkać z Kasią, ciekawe czy w ogóle ona przyjdzie mm, dzisiaj, no bo nie wiem czy idzie do pracy czy co, bo mieliśmy się o dziewiątej spotkać. Jest która? dziewiąta dwadzieścia już, no to nie wiem, czy ona... Kurde, D P D kurier jeździ, a on ma dla mnie paczkę pewnie. Hmm. Poczekam na chwilę, czy on tu do mnie pojedzie, czy nie pojedzie. Bo z D P D mi chyba... Kurde, nie wiem, czy ja zaznaczałam, czy nie zaznaczałam, ale wolę poczekać, bo raczej kurier z D P D do mnie dzwoni, zanim przyjeżdża. Ale poczekam chwilę, zadzwonię do mamy, że poczekam chwilę, bo go widzę tu u sąsiadów z tyłu, także może i do mnie przyjedzie. Dobra, czekam. No, czekam tak naprawdę. Jedną paczkę mam do odbioru właśnie w paczkomacie, a dwie mają przyjść do mnie kurierem. Więc może to to. No, wróciłam. Tatuś został w szpitalu pod opieką. Muszę go trochę postawić na nogi po tej secie leczenia, że tak powiem. E, pokażę wam, co sobie zamówiłam do kamerki. Zamówiłam sobie z P G Tech, chyba dobrze wymawiam, nie wiem. E, statyw taki, zobaczymy zaraz, co to jest. Ja może źle otwieram, tak. Um, tu jakaś instrukcja, ale to może mi nie będzie potrzebne. O, porządny, fajny. Dobrze, że sobie wzięłam ten większy i on się powinien rozkładać.
Jakoś. I tutaj rozkłada się, o, że można sobie postawić także i aparat, bo był też mniejszy, ale a i on powinien się i się rozsuwa. Teleskopowa rączka i ja już nie pamiętam, no ja wzięłam sobie tą dłuższą, bo jeszcze była taka ta na czterdzieści cztery, ja mam ten większy chyba, czy większy chyba brałam. Już nie pamiętam tych wymiarów, ale brałam większy, bo był też i mniejszy, bo widzę po tym y, uchwycie, że y, on jest większy, tamten był taki dość mały i można sobie też rozłożyć, postawić jako właśnie statyw, jako wiecie, taki wysięgnik tylko. Y, I tutaj jeszcze jest mocowanie na telefon, bo Osmo można podpiąć do y, telefonu i po prostu jak wiecie, na wysięgniku nagrywacie, no to w tym małym ekraniku niewiele widać i można, wiecie, połączyć po prostu kablem, czy kupić sobie taki specjalny adapter do Osmo, że bezprzewodowo łączy. Ja zapomniałam sobie tego kabla zamówić, a to będzie fajnie się właśnie nagrywać. Czy możecie nawet y, z aparatu i z telefonu na przykład coś tam do przodu nagrywać Osmo, a siebie nagrywać z przodu aparatem. No ale ja to raczej będę na zasadzie łączenia. Jako ekranu po prostu będę telefonu używać, jak będę coś tam nagrywać. Bardzo fajny. I do tego jeszcze są, co tu jeszcze mamy? Śruby montażowe i jeszcze jest taki, wiecie, zwykły, zwykła śruba do zamocowania kamerki, no i taka jak z GoPro, no nie? Jak w GoPro są te takie potrójne uchwyty, ja to się nie, nie znam na tym, nie wiem jak to się dokładnie nazywa. Kolejna rzecz, jaką zamówiłam, to taki adapter, uchwyt na Osmo. Były dwa do wyboru, ale ten jakoś bardziej do mnie przemówił, że przez to, że można go bezpośrednio też tu do statywu przymocować i później sobie to sprawdzę. Tu wkładacie sobie Osmo i e, możecie zamontować właśnie. To mi się spodobało, że można na różnych, i tu jest e, do mikrofonu. Ja mam akurat taki mikrofon wpinany i mam nadzieję, że on będzie działał, bo być, był dość drogi, jeżeli nie, to muszę go zwrócić. No albo wiecie, możecie go tak gdzieś z boku zamontować właśnie, jak macie jakieś takie różne uchwyty do kasku, czy gdzieś, czy wiecie, nawet tutaj do tego poda on będzie tak zamontowany i mam nadzieję, że to będzie wszystko fajnie fungować. To jest taki uchwyt i uchwyt jest z Ulanzi. Jak macie Osmo, to mogę Wam podlinkować, ale znajdziecie go bez problemu. Tu macie nazwę.
A pod to jest, może Wam nawet dam linki, jakbyście chcieli, nawet do czegoś innego, czy tam macie może GoPro, czy coś takiego. Kupiłam sobie też takie ochronne y, naklejki, wiecie, tak jak są szkło na telefon, y, bo już zobaczyłam, że jest ryska na ekraniku, co on praktycznie nie jest używany, bardzo łatwo się po prostu rysuje ten ekran i stwierdziłam, że a kupię. Y, I jeszcze taka osłona na gimbal, bo on ma taką obrotową główkę, ja nie wiem, czy wiecie, jak Osmo wygląda. No, Osmo wygląda tak. I on ma tą główkę taką kręcącą się obrotową i e, dobrze, jak, wiecie, jak włoży... I dobrze jest mieć właśnie taką nasadkę, żeby sobie ochronić e, ten e, obiektyw, no. Tak powiedzmy. I tu mi przyszedł, prawda, naj... no tak myślę, mikrofon. <laughs> Wiedziałam, że ten kurier przyjedzie. Zostawił mi go tu. A ja często, on mi często, o. I co mi tu zostawili jakieś, o jakie fajne, zobaczcie, jaki fajny taki, można sobie bryloczek zrobić, ale mega fajne. Taki aparat, widzicie? No, aparacik. I ja zapłaciłam za mm, mikrofon sto osiemdziesiąt pięć złotych. Coś takiego. Ja mam, to są bardzo dobre mikrofony marki Saramonic. Wiem, że bardzo są z Rode, po, chyba Rode się to nazywa, popularne. Albo jest jeszcze jedna marka, nie pamiętam nazwy, y, która y, robi takie, wiecie, no dobre, dobre też, a dużo tańsze niż Rode. Y, tam nawet widziałam recenzję, że niewiele odbiegały niektóre modele. Zobaczmy, co tu mamy. Ten mikrofon, zaraz przetestujemy, czy to działa. Muszę to przetestować. O, jego można też w smartfonach stosować, więc zobaczymy. Tu jest osłona na mikrofon. Zaraz go, zaraz go tu przetestujemy. Taki malutki to jest mikrofon, który, yy, mam nadzieję, poprawi mi dźwięk, że nie będę musiała się tyle u, umęczyć, żeby to jakoś było słyszalne, żeby nie było zbyt za bardzo głośno i tak dalej. I, a to, to jest taki, to się nazywa mm, martwy kot, <laughs> dead cat. Po prostu, że na wiatr ta osłonka, ale czy to zda relację przy tym mikrofoniku? No tani nie był, także mam nadzieję, że będzie mi to w ogóle tu działać.
No, zwrot nadany, dzieci odebrane z przedszkola. Laura tak, nie, wiecie, poszła umyć sobie rączki i chciało jej się zapewne, no chciało jej się siusiu, no ale jak usłyszała, że ma iść do domu, to umyła te rączki i się przy tym posiusiała, już nie mogła się doczekać, kiedy do mnie przyjdzie. Ja właśnie, Antoś, ja właśnie zabieram się za późny obiad, bo jest y, piętnasta czterdzieści, ej! piętnasta czterdzieści, robię kurcza... Gdzie łazisz za mną? Oj, poczekajcie. No. Robię sobie kurczaka, już sobie go wyczyściłam. Tu takie małe kawałki dla dzieci, widzicie, jaki czyściutki. I będę robić soczystą pierś z czosnkiem i ziołami z winiary, z pomysł na papirus. W papirusie po prostu pierś. Ja bardzo to lubię, bardzo to jest dobre, wiecie, bez tłuszczu, bez niczego. I do tego będę robić dzieciom takie kolorowe frytki z warzyw. Nie wiem, nie mieliśmy tego jeszcze, jakiś czas temu to kupiłam, a my sobie pewnie zrobimy zwykłe frytki. Dzieciom też domieszam tych zwykłych frytek, no i tyle. A co to? Katarzyna przyniosła te ciastka. Oj, ta Kaśka. Nawet żeśmy nie zdążyły nic tam mm, obgadać. To znaczy obgadałyśmy to, co mieliśmy, obgadałyśmy. Wiecie, ważne rzeczy, takie jak na przykład papier do zapakowania em, produktu. Myślę, że wybraliśmy ładnie. Hejka, witam się z Wami następnego dnia. Mamy sobotę, wyglądam jak Muppet Show, ale ja tu pracuję ciężko. Wczoraj tyle robiłam, ale coś mi nie pasowało. Muszę to jeszcze dopracować e, i właśnie do tego zasiadam. Ogarnęłam sobie w domu, jak to przy sobocie, bo zrobił się przez parę dni mm, taki nieład. Jak macie psa w domu takiej wielkości jak Aston, to moglibyście naprawdę sprzątać cały czas. E, więc, e, no nie wiem, mi się wydaje to normalne. Cały czas jest czy pranie, czy do poskładania, czy przemycie podłóg, bo nie mamy kostki brukowej, bardzo się nosi. Modlę się o to, żebyśmy w tym roku udało nam się tą kostkę zrobić, naprawdę. Jestem w garderobie, z której zrobiłam sobie totalny Saigon i tak w ogóle popatrzyłam do szaf dzieci, że już się zrobi taki lekki nieład. I muszę sobie spisać listę, co mam takiego do ogarnięcia, bo gdzieniegdzie widzę, że miejsca potrzebują takiego i muszę sobie zrobić porządek w szafach, powyrzucać dzieciom te ubrania, które są za małe. Ostatnio pozbyłam się wszystkich ubranek po laurce takich małych, bo przyjechali do nas ci znajomi i dałam wszystko, co tam było, co się tam nadawało. Więc to jest na plus, bo to pudło za mną jest puste, tam rzeczy leżą, bo mi tu przeszkadzały wisząc w szafie, więc je tam przełożyłam. Pomyślałam, że tu bym sobie kupiła taki niski regał z półkami z Ikei.
Muszę sobie coś e, pomyśleć i e, tu kupić właśnie tutaj jeszcze, póki nie zrobimy tej garderoby. Wiecie, taka porządna garderoba tu wyjdzie gdzieś z siedem tysięcy, dobrze, e, wiecie, z szufladami, ze wszystkim, więc e, na razie nie będziemy tego robić, no bo ważniejsza jest ta kostka na przykład przed domem, żeby, wiecie, nie nosiło się już do tego domu, tak, ani nic. E, no i tam parę jeszcze innych rzeczy, które chcielibyśmy zrobić. No a ta garderoba to wiecie, na końcu, bo to jest takie fajnie jakby była, tak jak należy, ale z drugiej strony jest gdzie powiesić ubrania, jest gdzie co położyć, no troszeczkę mamy tu ciasno, więc dlatego chciałabym ten regał tutaj kupić na takie właśnie rzeczy jak swetry, bluzy, no bo troszeczkę mamy na to za mało miejsca i przy okazji może by mi się miejsce w tamtej szafie zna-, zrobiło, którą mam tam na przedpokoju i tam wtedy chciałabym sobie, albo właśnie tu w tym regale, chciałabym sobie poukładać wszystkie moje sprzęty, rzeczy, miejsca na aparaty, komputery, dokumenty i tak dalej na ten moment, albo właśnie tam w szafie, żeby mi się zrobiło takie miejsce, a tu bym sobie przeniosła wszystkie pościele, wszystko. Wolałabym na odwrót, bo jednak, wiecie, pościele i to, to by się tu kurzyły, tak jak ja tu cały czas wietrzę, ale musimy zrobić tutaj drzwi w końcu też, bo to mnie też e, irytuje, że nie ma tych drzwi, no a tą garderobę kiedyś, kiedyś, jak już wiecie, ogarniemy te najważniejsze rzeczy, to sobie zrobię taką, e, jak mi się marzy. Chciałabym całą tą przestrzeń tak fajnie wykorzystać, e, wiecie, wszystkie te przerwy i tak dalej, pod sam sufit pozabudowywać. A teraz zabieram się za tą torbę, bo później do mnie jeszcze mama przyjedzie i no. A dzieci pojechały z mężem do babci, do babci mojego, do swojej prababci, do babci mojego męża, więc ja sobie teraz ogarniam, działam. Hejka, w niedzielę, kolejny dzień, coś mi nie idzie, ale tak to jest brać się za robotę w weekend. I wczoraj powiem wam, że siadłam do kolejnego projektu w nocy. No i mówię, a dobra, zrobię tak, to bo miałam cieńszy materiał, no i zrobię tak, no tylko że potrzebuję materiału dwa razy tyle, żeby ona wyszła z tego taka jak z tego docelowego, bo chcę zobaczyć, jak to wyjdzie i no i zobaczymy, nie chcę wam nic zdradzać, ale zobaczymy, jak to wyjdzie i muszę sprawdzić, czy ten materiał, z którego teraz robię torebkę, jest też grubszy. Nie, no może będzie, ale zobaczymy. Zobaczymy.
I na razie y, wprowadzimy takie kolory, wiecie, mm, beże, y, jeden będzie taki terakotowy, taki wiecie, ceglany, y, będzie taki perłowy, taki trochę lila róż, y, będzie też, co my tam jeszcze mamy, szarość, grafit, takie kolory na początek teraz, y, na to, y, wiecie, przedwiośnie takie, a później będziemy wprowadzać coraz jaśniejsze kolory. Następnym rzutem chyba będą pastele, bo myślę, że w lecie pięknie i innych, tak? I różne odcienie beżu i tak dalej. Będzie cała gama kolorów do wyboru, tylko chcemy po prostu to wprowadzać stopniowo. Nie jesteśmy w stanie od razu wprowadzić wszystkich kolorów, które e, mamy zamiar. E, no, więc, no, ale mówię Wam to po prostu. I jest niedziela. Mąż poszedł z psem. Ja się wzięłam do życia, nie mogłam się z-, zwlec z łóżka. Jeszcze zrzuciłam, yy, nalałam sobie troszkę wina wczoraj i zrzuciłam sobie kieliszek z pusty na szczęście już z łóżka, tak kołdrą zarzuciłam i zaczepiłam o toaletkę. Muszę to posprzątać, bo się rozbił. Yy, no i idę na dół robić jakieś śniadanie. Yy, no i zapraszam Was na dzień yy, z nami. Ja pewnie yy, będę dalej coś robić dzisiaj, bo jestem strasznie ciekawa tego, jak to wyjdzie. I, no i zobaczymy. No zobaczymy zresztą, bo też chcę z dziećmi i z mężem spędzić trochę czasu, bo wczoraj oni wrócili wieczorem, dlatego też mnie tak robota pochłonęła. Ale dwa produkty mamy dopracowane do perfekcji, nawet już Kasia dopracowała trzeci, ja dzisiaj będę dopracowywać czwarty, także super.